Pokazuj mnie tu, Lechu, w gołębniku rocznych, coś ty tu narobił.
Tu, tu żem musiał dorobić te klocki, bo by były dziury.
Aha.
Tu, tu.
No.
No a tutaj normalnie. A.
A tu by trzeba było taki wichajsterek zrobić, wiesz, cyk, cyk, cyk.
A, a tu idzie tak tam.
Wkręcika. A? A, no ale kolego, no to tu one obowiązkowo będą chcieli siedzieć.
Bo tu, tu było miejsce.
Tu by musiała być deska ścięta.
Aha, no to dobra.
No i ja, bo one będą, będą siedzieć. Ja, Lechu, nie pomyślałeś. Patrz, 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 widzisz? Patrz, co one wyrobiają. Bo tu są mimo dwie pory osobno. Nie rób, patrz, ona głupio.
Poszła ta.
Poleciała tam. Kuń i co teraz? Sam będzie larmo, kuń. Pa, kuń nie ma swojej samicy, pa, kuń idzie za tobą, Lechu. Puść go, puść go! Puść kunia, niech idzie na dwór, Lechu. Puścił już go. Godą ci, puść konia, on chciał za nią iść. On ją tak pędzi, że on chce na dwór iść. Uciekaj, kuniu. A ten go bije, biały. Skąd go bić? Uciekaj. Teraz pusty gołębnik i cwaniak. No idź. Pa. Kuniu, pójdź, ty pierunie.
Poznał.